Cześć, witam was bardzo serdecznie w końcinku naszej kampanii Szkocją w Bellum Crucis. No jak pamiętacie, toczymy cały czas wojnę z Francją i Hiszpanią. No i mamy tutaj do pokonania mały francuski oddział. No i będziemy torować sobie teraz drogę do Paryża, tak żeby go jak najszybciej odzyskać. Dobra, no to pokonajmy te pierdółki.
Let none leave alive, lads.
No i będziemy myśleć, jak dokładnie osiągniemy nasz zamierzony cel, czyli właśnie odzyskanie tego jakże ważnego miasta.
Slaughter them!
Hmm, no mają tam pełny garnizon, więc na pewno potrzebowałbym posiłki. Może zacząłbym dłuższe oblężenie, żeby jednostki wewnątrz miasta nieco zaczęły się wykrwawiać. Ty... O cholera, to jest most. No, nie zwróciłem na to uwagi. No ale w sumie jak to są cztery oddziały, to i tak w sumie wiele to nie zmieni. Nie wiem, czy zrobić tutaj szarżę po prostu centralnie moją jazdą. Hmm. Nie zwróciłem kompletnie uwagi na ten most. No ale i tak sobie ze spokojem damy radę w sumie, jakby nie patrzeć. Dużo im to nie da. Tylko ewentualnie minimalnie mi utrudni rozgrywkę. Dobra, ustawmy sobie moje jednostki po prostu byle jak, żeby je podzielić jakby w zależności czym one się zajmują. I tak, zobaczmy, co oni zrobią. Bo to są zbrojni, prawda? No właśnie. Jeden oddział milicji włóczniczej, jeden oddział zbrojnych. Hmm. Dobra, wiecie co? Podeślę chyba po prostu jeden oddział rycerzy do szarży. I zobaczymy, jak im pójdzie ta szarża. Myślę, że ze spokojem rozjadą tych zbrojnych. Po prostu najwyżej przeprowadzimy tutaj parę szarży z rzędu jednym oddziałem, żeby jak najbardziej zminimalizować straty. No i zobaczmy, uda się w miarę ta szarża, czy nie? Mm, no, średnio, w sensie nie jest źle, ale myślałem, że będzie jeszcze lepiej. Dobra, cofamy was wobec tego i ruszamy kolejny oddział za chwilę.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Będziemy ich tak wykrwawiać oddział po oddziale. Jest to jak najbardziej na rękę. No a oni będą w ten sposób musieli po prostu, no nie wiem co w sumie, no nic nie mają do wyboru, no. Muszą po prostu przyjmować to uderzenie. A i tutaj ta szarża nieco się zblokowała jakąś magiczną ścianę. Dobra, no i tych też za chwilę wycofujemy, żeby nie ponieść tutaj większych strat oczywiście. No ta szarża nieco gorzej wyszła.
Our men are winning the battle. If we Continue like this, we will smash the enemy.
No ale może uda mi się ich sprowokować. Może w sumie gdybym nakazał moim łucznikom ostrzał tych jednostek, to by musieli pójść na mnie bardziej? Spróbujmy. Bo nie chcę też tracić za bardzo tych rycerzy, nie? No a jak jednak zacznę ich ostrzeliwać, no to będą musieli podjąć jakieś ruchy. Bo inaczej, no po prostu ich wystrzelam. No powoli to w sumie idzie. Myślałem, że szybciej pójdzie. Mm, no, nie wiem, czy moi łucznicy coś w ogóle strzelają? Nie no, coś strzelam, ale bardzo kiepsko. No, tak, że praktycznie nic nie robią. No, serio? Myślałem, że lepiej wam pójdzie. Nie wiem, jeszcze raz im nakażmy strzelać. Może to przyniesie jakąś zmianę. No trochę lepiej. No chciałbym, żeby jednak mimo wszystko oni na mnie ruszyli. Ale chyba nie uda mi się ich do tego sprowokować. O, może? Nie, zaczęli się wycofywać, ale w sumie to i tak dobre dla mnie. O, tutaj wystawili teraz naprzód milicję łuczniczą, więc ich powinniśmy w miarę ładnie rozjechać. Spróbujmy. Okej, wycofajmy już tych rycerzy. No i moi łucznicy niech dalej strzelają. No i dobra, no jedźmy jeszcze raz. No i będziemy ich tak męczyć. Okej, i jeszcze raz. Oj, no teraz trochę spore straty poniósł, poniósł ten oddział. Może strzelajcie w tych jakoś. No, no trochę was zanudzę chyba tą bitwą. No, ale cóż. No, bo rzeczywiście jednak ci łucznicy potrafią zadać ci większe straty. No a z drugiej strony nie mam za bardzo wyboru. Nie, no oni serio chyba chcą się dać mi wystrzelać. Dobra, no przeprowadźmy zatem może szarżę tymi normańskimi rycerzami. No nie wiem, trochę szkoda byłoby mi ich tracić. Dobra, lećcie ten oddział teraz, powiedzmy. Zobaczymy. Dobra, wycofajcie się.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Okej. No i jeszcze raz, teraz zbrojnych wjedźcie. Okej. No i jeszcze raz. I jeszcze raz. No i będziemy ich tak teraz męczyć dosłownie co chwilę. No i wycofajcie się. No i jeszcze raz. Okej. No i się wycofajcie.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
No i jeszcze raz. <laughs> To się nazywa nękanie. Wycofajcie się.
Battle is very much in our favor.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
No i oczywiście jeszcze raz. Okej. No i się wycofajcie. No i jeszcze raz. Dobra. No i się wycofajcie jeszcze raz. A i trochę to nie wyszło, bo się zablokowali strasznie. I przez to im się udało więcej ich zabić. No nie fajnie. Dobra, no to ci niech pojadą. No mógłbym teoretycznie wysłać piechotę, ale to by jeszcze większym, większymi stratami się pewnie zakończyło.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Okej. No i jeszcze raz. Pasjonująca bitwa, nie ma co, na pewno. Wycofajcie się. Dobra. No i dobijmy te pierdółki tutaj. Super.
The battle is very much in our favor.
Dobra, no i wy się też jeszcze wycofajcie.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
No i może teraz im padną morale, już się będą chcieli poddać. Jeszcze nie? Serio? No strasznie długo się trzymają. Nie wiem, jakim cudem oni mogą być pewni siebie, kiedy stracili większość swoich kolegów.
The battle is very much in our favor.
I jeszcze są cały czas praktycznie pod ostrzałem.
If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Nie rozumiem tego w ogóle. Dobra, no ale już skończmy ten kabaret. No okej. Czy już tyle wystarczy?
Good tidings! Look how our cowardly foe runs.
Dobra, dokończmy tą bitwę, dobijmy ten oddział i to by było na tyle.
It is time to... This is a clear victory that owes to only men of...
No trochę zajęła ta bitwa, no ale wolałem to zrobić w ten sposób, niż żebym wysłał rzeczywiście piechotę i żeby się tam naparzali bez sensu, bo zamiast pięćdziesięciu jeden ludzi straciłbym pewnie z dwustu czy trzystu. Okej. Hmm, a gdybym poszedł na tą osadę?
Your foes lie dead at my feet, sire.
Może w ten sposób by się nieco wycofali spod Paryża.
An enemy to crush.
W sumie.
We shall slaughter them, sire.
Zobaczmy. To nie jest głupi pomysł w sumie nawet.
Those walls won't protect them for long. Can we finish them yet, sire?
Rzeczywiście możemy sprawdzić. Mam tutaj jednego generała, dwa oddziały łuczników i jakieś tam pierdółki. Więc rzeczywiście to nie jest głupi pomysł.
My king.
Dobra, e, skończmy turę. No i zobaczymy, co Francuzi teraz wymyślą na ten mój pomysł. Hmm. No bo to naprawdę nie jest aż taki głupi pomysł. Będą musieli chyba odesłać część sił spod Paryża. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okay, widzę, że Hiszpanie się wycofali stąd. Dobra, dobra wiadomość. Okej, no i właśnie. Odesłali część sił z Paryża. Podesłali tutaj.
No tutaj tylko kupce wysłali. Nawet nie poszli ostatecznie na pomoc tej osadzie. No i super. Udało mi się <laughs> sprawić, że komputer trochę <laughs> się zwiesił i nie wiedział, co ma zrobić, tak mi się wydaje. Więc trochę ich e, przecwaniłem, że tak powiem. Zmarł e, władca Gruzji. Raport końca tury. Krucjata się wzmaga. Budowa. Może niech będą pola żyta, powiedzmy. No i tyle. Możemy tutaj postawić e, wyższe podatki nieco. Dyplomatyczne wieści. Genua z Fatymidami i ekskomunika dla Norwegii. No okej, spoko.
Aye, Lord.
Okej, wy idźcie tutaj do Rouen.
Onward, my king.
Wy, e, w sensie wy.
Something to investigate.
Mój szpieg niech sobie siedzi w Paryżu.
They won't care
O, i udało mu się nawet. Myślałem, że umrze, a się udało. Gdzieś z nich... A, tutaj podesłali tą główną armię spod y, Paryża, co?
Begone! You are not my liege!
Dobra. Przeżyjemy to ze spokojem. E, oczywiście dalej musimy podsyłać te wszystkie posiłki z wysp,
Aye, Lord. March!
Where to?
no którym trochę zajmie dojść w te strony.
I can't lead the troops there, sire.
Dobra, wy siedźcie tutaj jako garnizon.
Aye, sire. Onward.
I więcej jednostek już tu nie mamy. Okej, no dobra. To zdobądźmy sobie na pewno tą śmieszną osadkę.
What? They'll be begging for their lives soon.
No i myślę, że poprowadzę oblężenie tego.
March!
Jak już się bawię w takie rzeczy, to czemu nie?
Fell them like firewood, lads.
I pójdziemy może na...
Leave no enemy alive.
W sumie mamy szpiega w Paryżu, więc może nawet uda mi się zdobyć dwie osady w jedną turę. To by było zajebiste. Ale no, zobaczymy, czy się uda w ten sposób. No, muszę przyznać, że jakby się udało, byłbym z siebie dumny, ale trzeba liczyć siły na zamiary. Dobra, ee, albo zamiary na siły. <laughs> Dobra, rozpocznijmy bitwę, bo myślę, że w sumie, chociaż nie chcę wysłać może moich najlepszych rycerzy na rzeź, wolałbym dać te rzeczy jakimś gorszym jednostkom mimo wszystko. Na przykład dajmy sobie to tu włócznikom, to dajmy sobie tym. Ok. No i w sumie jest git. Tak. Możemy ustawić sobie jeszcze łuczników, żeby móc z nimi podejść jak najbliżej murów. Ok, no i moich rycerzy gdzieś wycofam na tył bardziej, żeby nie ucierpieli, nie ucierpieli w żaden sposób. No i tych strzelców to zrobię też w grupę, powiedzmy, osobną. Dobra, no i rozpocznijmy bitwę. No i tak, wy lećcie z tym taranem.
Wy lećcie tutaj na mury oczywiście. Wy może jakoś tutaj. Wy tutaj i wy jakoś tędy. Dobra, i niech moi łucznicy podejdą może nieco bliżej, żeby mogli jak najwięcej wrogich jednostek ostrzelać. Dobra, no i przyspieszmy sobie na szóstkę, żeby nie tracić czasu. No i oczywiście moje jednostki już będą szły tutaj. I moi łucznicy też już będą mogli rozpocząć ostrzał. Doskonale. No bo jakie oni mają tu jednostki? Mają tutaj jakąś śmieszną straż miejską. Tutaj mają trochę jednostek. Jakichś łuczników, nieuczników. Głównie łuczników w sumie. Dobra, no to ze spokojem powinniśmy sobie jakoś poradzić mniej więcej. Dobra, mogę podesłać też powiedzmy oddziały rycerzy tutaj i pikinierów bardziej tutaj podeślemy w ten sposób.
Our men have reached the walls with their ladders.
Doskonale. No i już tutaj moi e, wojownicy wchodzą na mury, na których stoją łucznicy, którzy nie będą mieli sobie jak w ogóle poradzić w sumie.
Our siege towers are at the walls. Our enemy have nowhere to hide now.
Moi łucznicy, strzelajcie może w ten straż miejską tutaj. Nie chcę was bez sensu tracić w sumie. Więc chociaż zróbcie coś pożytecznego. Dobra, ci tu wchodzą na mury, ci zaczynają ustawkę tutaj. No i tu jest ta cholerna smoła, która no jednak nie jest zbytnio przyjemna, nie oszukujmy się.
Our men have reached the gate with a battering ram.
Dobra, no ale tutaj może serio nam ładnie wyjść.
The battle is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours.
Za chwilę te mury przejmiemy tak naprawdę. Dobra, wy będziecie mogli tutaj za chwilę wchodzić. Tutaj już walczą nasi. Tutaj też. Jestem ciekaw, czy uda nam się zniszczyć tą bramę, czy zniszczą mi taran. Nie no, uda raczej się zniszczyć. Dobra, więc tak, wy możecie pójść tutaj na ten oddział Straży Miejskiej. Nie wiem, czy się wam uda, ale możecie spróbować przynajmniej. Eee, teraz tak, czy mam tutaj tych pikinierów? A, jeszcze mam tutaj oddział zbrojnych, co? A, nie, zbrojni są tu na murze. No to pójdźcie na tych łuczników, moi zbrojni. Tutaj chyba ci łucznicy sobie nie poradzą za bardzo.
The battering ram has done its work. Now is the time for brave hearts and brave.
Okej, udało nam się przełamać tutaj...
The Lord is with us today.
E...
We have captured the enemy's walls.
O, przejęliśmy bramę, zdobyliśmy, zniszczyliśmy też jakby przejście w niej, więc pojedziemy sobie prosto moimi rycerzami ukochanymi, żeby przejąć kontrolę nad placem. Okej. No a tutaj już sobie elegancko walczymy. Wy możecie tutaj podejść, pomóc e, swoim braciom.
Our men are winning the battle. If we continue Like this, we will smash the enemy.
Okej. No i moi rycerze jak już wjadą na ten plac, no to nasi wrogowie będą w nieco niezbyt ciekawej sytuacji, mówiąc bardzo oględnie. Serio? To czemu ta smoła mnie... Co jest? Przecież zdobyłem bramę. Jakim cudem sm... Ale bez sens. Przed chwilą sami widzieliście informację, że zdobyłem bramę, a mimo to smoła i tak bije moich ludzi.
Ah, my lord, our men are in control of the city.
What the fuck? Czemu? Dobra, spieprzajcie stąd, bo nie chcę was stracić bez sensu, no ale kurde. Naprawdę bullshit straszny to jest. Kompletnie tego nie rozumiem. Dobra, no ale mm, i tak jest całkiem w porządku, nawet mimo tej no, niezbyt ciekawej sytuacji z bramą. Wy możecie też tutaj wchodzić na te mury, w sumie i tak to pewnie zbyt dużo nie da. Halo? Czy raczylibyście wejść na ten mur, cholera jasna, czy nie? Chyba nie. Świetnie po prostu. A, okej. Jak im każę przyjść tutaj, to pójdą, ale żeby wejść na mur, to nie wejdą. Spoko. Robi absolutny sens. Tutaj ich, ich rycerze poszli w ogóle na moich łuczników, zamiast ratować swoją bramę. W sensie, zamiast ratować swój rynek. Dobra, przyspieszmy to na szóstkę, żeby po prostu przejąć kontrolę nad osadą i tyle. I będzie już po bitwie. No trochę ludzi potraciłem. Strasznie przez tą bramę w sumie. Ta brama największe szkody mi wyrządziła. Dobra, ale bitwa już zakończona. No, oczywiście skończmy.
This is a clear victory that goes to our men.
No straciłem dwustu ludzi. No to jest właśnie urok tych oblężeń, że zawsze coś albo nie pójdzie po twojej myśli, albo będą mieli mocne jednostki, albo jakaś smoła z dupy. No, typowo.
A glorious slaughter,
Dobra, ale ważne, że zdobyliśmy tą osadę i tyle.
We have broken them.
Splądrujmy.
We are victorious.
No, możemy w sumie splądrować Reims. Będziemy mogli dzięki temu nieco sobie jeszcze rozbudować nasze osady. Więc jest to, myślę, jak najbardziej opłacalny deal. Postawmy sobie pole konopi, a w Bangor postawmy sobie wspólne uprawy. I mam jeszcze trochę kasy odłogiem leżącej. Mm, ok, zamknijmy ten zwój. I teraz tak, ta armia.
Where's the fight?
Zostawmy tutaj jakiś, nie wiem, oddział Highlandersów.
Aye.
I pójdziemy na Lutein i możemy je od razu zaatakować, bo bramy są otwarte.
We shall slaughter them, sire. They're doomed now, sire.
Doskonale. Tak więc, hmm, powiedzcie mi, co oni tu mają w sumie?
They're going nowhere, sire.
Mają tutaj spory garnizon. I to jest problem, bo mimo tego, że brama jest otwarta, to i, i tak się
My king.
Command me.
boję ich zaatakować, bo no sami widzieliście, jak to jest z tą bramą. Ona sama w sobie może zadać dużo obrężenia. Jak się będą bronić w tej bramie, to mnie mogą jeszcze zabić. Więc Mm, proponuję na przykład pobudować sobie więcej jakiejś tutaj in-, infrastruktury oblężniczej i dopiero potem się w nich wbić.
Aye, closing to crush the enemy. Is it time to take the walls?
E, mógłbym podesłać powiedzmy jakieś posiłki.
Aye, Lord. Aye. My king.
Oddział rycerzy, oddział włóczników i oddział zbrojnych powiedzmy.
Aye, sire. Aye. Aye, sire. Move out.
I dzięki temu ta armia będzie tutaj jeszcze mocniejsza.
Aye. Joining our forces. Come and
Natomiast wy...
Honor, my lord.
Hmm, wy zaatakujcie ten oddział.
For the honor of Scotland, we march to battle.
I możemy zaatakować nocą nawet. Ale ja się wycwanię i nie zrobię tego, e, w ten sposób. Tylko zrobię tutaj normalną bitwę. I jeżeli się uda, wybijemy w ten sposób, e, garnizon, e, prawda, tej osady i uda nam się ją przejąć. Tak więc myślę, że jest to jak najbardziej dobry deal. Mm, No i to jest ta całkiem ładna armia, którą mi się udało zgromadzić, tak więc myślę, że ze spokojem nam się uda. Ale dobrze, że w końcu mamy jakiegoś dowódcę, który jest, e, właśnie, mm, nocnym wojownikiem, bo jednak to jest bardzo przydatna umiejętność. Zapiszmy i lecimy na pole bitwy.
For the glory of Scotland, attack!
Niech jeszcze będzie ta jedna bitwa w tym odcinku. Myślę, że w miarę szybko to pójdzie, biorąc pod uwagę, że ta armia ich będzie rozdzielona, to najpierw zajmiemy się jedną, potem drugą i będzie z głowy. Zaczekajmy, żeby były nieco lepsze warunki. Halo? O, niech będzie. I tak, oczywiście ustawimy sobie moich, e, rycerzy tutaj jako, że tak powiem, e, zaporę ogniową mm, przed jakąś ewentualną szarżą. Tutaj sobie ustawimy zbrojnych na flanki. Hmm, moich galogasów w sumie dałbym jeszcze przed tymi, e, rycerzami. I szlachtę górali dałbym sobie za nimi. Chcę mieć mocne centrum. E, moi łucznicy niech będą gdzieś tutaj. O, w ten sposób. E, mój trebuszet, e, czy tam katapulta, niech będzie stała tutaj. I weźmiemy sobie te oddziały jazdy tutaj, powiedzmy, jakoś w grupę. No i tych pozostałych też jakoś w grupę.
The enemy are bringing in reinforcements.
I rozpocznijmy bitwę. I tak, oni podsyłają swoje posiłki z tej strony. I co oni tu mają dokładnie? Cztery oddziały, z czego tylko jeden to jazda, no ale jakaś generalska. A tutaj z kolei mają piechotę. Dobra, nie, myślę, że najpierw skupię całą swoją armię na tych, a dopiero potem skupię się na tamtych posiłkach. Więc tak, podeślijmy sobie mm, moją armię nieco do przodu. Coś o takiego na razie. I niech moja jazda mm, generalska i nie tylko. Jezu, co ja zrobiłem. Eee, pojedzie jakoś o tutaj. Doskonale. Dobra, no i biegnijcie oczywiście. Nie przyspieszmy na szósteczkę. Dobra.
I powiedzcie mi, czy oni w sumie mają tutaj jakieś mocniejsze oddziały, czy mogę przeprowadzić szarżę? Mogę, nie mają nic specjalnego. Tylko mają tu łuczników w sumie głównie. Ok, więc polecimy w ten sposób, a w sumie ta armia może już nawet e, zacząć ustawiać, żeby przyjąć gości z tej strony. Bo myślę, że ta jazda w zupełności wystarczy, żeby rozbić te pięć oddziałów. Tym bardziej, że trzy z nich to łucznicy, więc e, zbrojni i tak nie są specjalnie kontrą na moich jednostek. Dobra, więc wlećmy tutaj w tych zbrojnych. No i ci łucznicy będą padać jak muchy. Oj tak, no.
Our men are winning the battle.
Nie mają szczęścia chłopacy.
If we continue, the enemy are badly bloodied.
Dobra, wycofajmy ten oddział generalski tylko może.
They have lost half their men.
Dobra, oni tutaj chyba podsyłają swoją jazdę jedną, więc podeślimy tam mojego księcia na nich. E, tak, bo będziemy mieli przewagę liczebną i tak. Dobra, niech powiedzmy jeszcze jeden oddział mu pomoże. Bo te dwa oddziały w zupełności i tak wystarczą, żeby tutaj tych frajerów wybić do nogi. Dobra. Niech powiedzmy jeszcze jeden oddział zbrojnych im pomoże z tą gwardią generalską. Super. No i myślę, że będzie w porządku jak najbardziej. Tak, zamkniemy ich tutaj i nie będą mieli szans już w zupełności.
The enemy general has no honor. He flees the field of battle and abandons his men.
Dokładnie. Dobra, no i tutaj ładnie sobie poradziliśmy.
Mighty Lord above, we have captured the enemy general.
Zdobyliśmy już ich generała.
That will teach the cowardly dog to turn tail and run.
Super. Eee, wylećcie tutaj za tymi bretońskimi łucznikami. No i co? Tutaj ten ich generał padnie za chwilę? Powinien paść. Zadmijmy jeszcze tutaj wróg.
The enemy army flees the field. After them, cut the cowards down.
Doskonale. Moje katapulty niech strzelają powiedzmy w ten oddział. Albo dobra, nie wiem, w cokolwiek. Jezu, ale wy naprawdę macie słaby zasięg.
Good tidings! The enemy general lies dead.
Bez, se- bez sensu taka artyleria, która w ogóle nie ma zasięgu, no.
We have sent the cur to hell.
Nie rozumiem tego w żaden sposób. Dobra, wylećcie jakoś tak. Niech ci zbrojni powiedzmy pójdą na tych. Wystrzelajcie na tych. Wy idźcie w tych. I tak, moja jazda niech leci tutaj. No, wy też lecicie tutaj. I wy też. Musimy wybić po prostu te posiłki. To jest w sumie najważniejsze. Bo jak się ich pozbędziemy, to będziemy mieli miasto za darmo.
Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
Okej, tutaj niech jedzie moja szarża. Tutaj lećcie w tych kuszni... O, kusznicy to są... To kolejny darmowy oddział do wybicia. Dobra, niech moje katapulty już przestaną strzelać. Super. Eee, czy jest ktoś, kto goni tych?
The enemy are badly bloodied.
Niech ci pójdą.
They have lost half their men.
Dobra, tutaj niech ten oddział goni tych feudalnych pieszych rycerzy. No i to jest już koniec tej bitwy.
Dobra, przyspieszmy na szóstkę i mam całą zabawę z głowy.
The enemy army flees the field.
Dokończmy oczywiście, żeby jak najwięcej ich wybić.
After them, cut the cowards down.
E, żeby nie było sytuacji, że jednak będzie jakiś garnizon w tym mieście. No, nie uśmiechałabym się ta sytuacja. Dobra, no i super.
It is a clear victory that goes to only men of great virtue and valor.
Zajebiście, naprawdę bardzo ładnie to wyszło. Tylko sześciu ludzi przeżyło, więc nie ma opcji, żeby jakikolwiek garnizon tam powstał. No i będziemy mieli miasto dla nas. Zabijmy jeńców. Super.
A proud victory for Scotland's finest.
No i przejmijmy tą osadę dla Szkocji.
My king, leading the men with honor, sire.
No i splądrujmy też sobie tą osadę. No i w ten sposób w ciągu jednej tury Francja utraciła dwie osady.
Glory and honor to the Highlands.
Co prawda nie tą, którą na początku miałem na myśli, ale i tak jest dobrze.
We have brought lands and glory to Scotland.
I myślę, że w ten sposób, skoro przejęliśmy tą osadę, to Francuzi nie wycofają tej osady pod Paryż. Będą raczej zdeterminowani, żeby tutaj się odbić. Tak mi się wydaje, ale oczywiście mogę być w błędzie, bo jednak Paryż może być dla nich na tyle ważny, że będą mieli w dupie wszystko inne. Dobra, postawmy sobie w korku... Hmm. O, pole żyta. I zwerbujmy sobie jeszcze jakiś oddział może w Rouen. Mogę? O, normańscy doborowi rycerze. To jest to, co mi się podoba. I tutaj mam jeszcze jakichś fajnych ludzi. Gdziekolwiek w sumie. Tak patrzę. O, mam tutaj oddział rycerzy spieszonych. Doskonale. No i możemy jeszcze ruszyć sobie dyplomatę dalej.
I could help seal a
Awaiting your command.
Mm, nie wiem, czy ja gadałem z Jerozolimą? Nie, nie gadałem chyba z Jerozolimą. Nie, gadałem z Jerozolimą. Gadałem. E, dobra, idźmy do Egipcjan.
Of course, sire. Aye, sire, representing Scotland.
No i to by było chyba na tyle, tak więc myślę, że w tym momencie skończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.